Dobiega końca budowa hali sportowej przy Szkole Podstawowej numer jeden imienia Adama Mickiewicza, jednego z najważniejszych przedsięwzięć Urzędu Miasta w ostatnich latach. Zakrojona na szeroką skalę inwestycja o wartości ponad dziewięciu milionów złotych w całości finansowana jest z miejskiej kasy. Pilotowana osobiście przez wiceburmistrz Dorotę Rusin-Hardenbiker, inwestycja powstawała przez cały czas zgodnie z harmonogramem i zgodnie z planem powinna również zostać oddana do użytku. Jest to fakt godny podkreślenia, zważywszy na wyzwania, jakim czoło stawić musieli pracownicy firmy wykonującej obiekt.
Kiedyś znajdowało się tutaj boisko, wówczas zaprojektowano tą wspaniałą halę. No, zakres był ogromny, bo zaczynając od warunków gruntowych, które nie były super wspaniałe, no to wiadomo, bo jednak teren jest ograniczony. Z jednej strony mam tylko dojazd na budowę, no jednak ograniczenia mieszkańcy, garaże, tutaj była komenda, no to wszystko mi tutaj utrudniało pracę, no ale jakoś z tego wyszliśmy. Pracę zaczęliśmy około lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, no to już mamy półtora roku.
W trakcie tego okresu budowniczym przyszło się zmierzyć z masą mniejszych lub większych wyzwań. Jedno z nich okazało się być bardziej wymagające od pozostałych.
Największym wyzwaniem? Myślę dach szklany, który jest jednak w warunkach P P O S dosyć mocny, solidny, bo to są R E I sześćdziesiąt, więc tutaj jest duży problem z wykonaniem, z połączeniem z istniejącą szkołą, gdzie jednak tu, no tu był kłopot, bo logistycznie trzeba było wszystko dograć, teren trzeba było przejąć od miasta. No był kłopot z montażem konstrukcji na pewno.
Dodatkową trudnością, o której wspomniała nasza rozmówczyni, była konieczność dostosowania prac do zaleceń konserwatora zabytków, gdyż właśnie pod jego opieką znajduje się szkoła usytuowana na Placu Wazów. Na szczęście obyło się bez dodatkowych komplikacji, dzięki czemu dzieci, które po feriach zimowych powinny wrócić do szkolnych ław, będą mogły w komfortowy i bezpieczny sposób przejść z gmachu placówki na nowy obiekt sportowy.
Jest wszystko technicznie rozwiązane, nie ma problemu, żeby przechodzić teraz przez starą część. Są dodatkowe szatnie dla dzieci, więc myślę, że jest bardziej komfortowa praca na pewno. Mamy dwudziestego drugiego grudnia termin oddania na użytkowanie, więc myślę, że to jest jak najbardziej realny termin.
Na nowej hali miejsce dla siebie znajdą między innymi wielbiciele prawie każdej odmiany piłki, zaczynając od koszykówki, poprzez nożną i szczypiorniaka, a na siatkówce kończąc. Warto również dodać, że popularny Adaś to ostatnia szkoła, dla której organem prowadzącym jest ratusz, nie posiadająca nowoczesnego kompleksu sportowego. Tym samym wraz z odbiorem nowej hali z mapy Szczecinka zniknie ostatnia biała plama w postaci podstawówki pozbawionej nowoczesnej infrastruktury sportowej.
Dodatkowo fakt, iż uczniowie S P jeden okazali się ostatnimi w kolejce, nie do końca działa na ich niekorzyść. Dzięki cierpliwości, którą musieli się wykazać, ich placówka będzie mogła poszczycić się prawdopodobnie najlepszym obiektem tego typu w mieście.
No tutaj ostatnio w Szczecinku powstała podobna hala z ręki tego samego projektanta, więc można powiedzieć, że jest bardzo zbliżone. Myślę, że jest może bardziej dopracowany projekt.